Witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. Jak po tytule widzicie, dzisiaj czas na ulubieńców stycznia. Ja wiem, że już wiele dziewczyn to na pewno powiedziało, ale słuchajcie, mi ten miesiąc minął tak szybko, że to się w głowie nie mieści. I zanim przejdziemy do tematu, rzeczywistego tematu filmiku, chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie miłe słowa pod ostatnim vlogiem. W ogóle powitać wszystkich nowych widzów. Mam nadzieję, że będzie się Wam u mnie podobało i że zostaniecie ze mną na dłużej. Odnośnie tych wszystkich komentarzy pod ostatnim vlogiem, nawiążę do tego w następnym vlogu. Teraz skupmy się na tym, o czym dzisiejszy filmik ma być, a mianowicie o ulubieńcach stycznia. Mam dla Was jak zwykle pielęgnację i kolorówkę. I żeby przejść przez to w miarę szybko, bo jednak mam kilka tych produktów, zacznę od kolorówki, od pielęgnacji, nie od kolorówki. Kolorówkę zostawimy na koniec. Zacznę od pielęgnacji i pierwszym produktem, który namiętnie używałam w tym miesiącu, który uwielbiam i którego już raz miałam jeszcze za czasów, zanim zaczęłam nagrywać, a prowadziłam bloga. I mowa tutaj o Dermedic Hydra In 3 Hyaluro Serum nawadniające twarz, szyję i dekolt. Czyli to serum w takiej niebieskiej buteleczce z pipetką, która nie wiem dlaczego u mnie trochę średnio działa. W pierwszym opakowaniu mniej więcej w połowie pipetka się totalnie zepsuła i musiałam wylewać sobie na dłoń. W tym opakowaniu no ona także średnio działa. Ale do samego produktu, ja go używam zawsze na wieczór, po demakijażu, po umyciu twarzy i tak dalej, po tonizowaniu. Nakładam go pod krem, jeszcze właśnie taki tłusty, nawilżający. I powiem Wam, że używałam go calusieńki styczeń, zaczęłam go z końcem grudnia używać, więc zużyłam już mniej więcej połowę buteleczki. Uwielbiam to serum, to serum sprawia, że moja twarz rzeczywiście jest bardzo dobrze nawilżona. Rano, kiedy wstaję, ta skóra jest taka bardzo, bardzo gładka, więc jeżeli mi się skończy, to na przyszłą zimę zakupię na pewno ponownie, bo no, wiosną i latem nie widzę sensu używania aż tak mocno nawilżających produktów, bo taki on według mnie jest. Będąc przy twarzy, pokażę Wam coś, do czego byłam, no, Powiem, że nie sceptycznie, ale byłam dziwnie nastawiona, byłam niesamowicie ciekawa, co te produkty takiego dają, że wszyscy o nich mówią, że są takie drogie. A mowa tutaj o maseczce Glam Glow. To jest ta rozświetlająca, ta w czarnym opakowaniu. Jak widzicie, ja tutaj mam mniejszą wersję, bo była dołączona do zestawu, który kupowałam w grudniu w sumie sobie samej jako prezent na święta. To jest maseczka, akurat nie w formie takiego błotka. Ja spróbuję Wam to jeszcze pokazać, mam nadzieję, że będziecie coś tam jeszcze widzieć. Mi jej tutaj zostało dokładnie na jedno użycie, <clears throat> tak myślę. W każdym bądź razie to jest maseczka, którą ja używałam zarówno w grudniu, jak i właśnie teraz w styczniu. Tutaj jest zaledwie chyba 15 gram, jak się nie mylę. Tak, 15 gram. No więc nie jest to duża pojemność. Nakładałam ją zarówno sobie na twarz, jak i mojej babci. I teraz tak. W pierwszym momencie, przy pierwszym użytku, po pierwszym nałożeniu trochę się wystraszyłam, ponieważ zaczęła mnie strasznie piec ta twarz, niesamowicie, ale w moim przypadku to było tak, że chciałam aż to zaraz zmyć, ale stwierdziłam, halo, zapłaciłaś tyle za maskę, trzymaj to na gębie. Po chwili to ustąpiło, to pieczenie, no i to zaczęło wszystko zasychać w skorupę. Nie wiedziałam do końca, bo nie przeczytałam oczywiście instrukcji obsługi, nie wiedziałam do końca, czy to tak ma być. Dopiero później siadłam i na internecie przeczytałam, że rzeczywiście tak się dzieje. Ta maseczka, ona ma w sobie jakieś drobinki, podobno zachowuje się tak samo jak glinka, tego Wam nie powiem, bo ja glinek sobie na twarz nie nakładam, ale podobno tak samo się zachowuje. No dobrze, po zmyciu powiem Wam, że ta twarz, ta skóra była taka gładka, taka naprawdę jak pupcia niemowlaka, ale naprawdę, może i nawet bardziej. Była taka mięciutka, taka przyjemna w dotyku. I co mi się podobało, rzeczywiście wydawało się, że ona jest taka rozjaśniona, taka, miała taki błysk, ale nie jakiś smalec na twarzy, tylko taki właśnie naturalny glow. Makijaż na nią nałożony wydawał się właśnie też taki rozjaśniony, skóra taka zdrowa. Bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobał ten produkt. Żałuję, że to jest taka mała pojemność, ale powiem Wam, że chyba nie zainwestuję, przynajmniej póki co nie zainwestuję w duże opakowanie. Mam jeszcze białą, którą także już raz użyłam i tą niebieską nawilżającą. No ale póki co najbardziej skradła moje serce właśnie ta czarna wersja. Jedynie efekt u mnie utrzymuje się przez 2 dni, trzeciego dnia już nie widać. Słyszałam, że u wielu osób trwa to dużo dłużej. No cóż, ja mam taką cerę, a nie inną i efekt trwa 2 dni jedynie, ale naprawdę genialny produkt, jeżeli macie możliwość gdzieś gdzieś dorwać ją, jakąś próbkę i przetestować, to jak najbardziej Wam mogę polecić. Natomiast tak jak mówię, no jest to niesamowicie drogi produkt. Przejdźmy do ciała. I tutaj mam dla Was Sweet Secret waniliowy scrub do mycia ciała. Na pewno wielu z Was bardzo dobrze znany. To jest peeling, który mam po raz drugi. W sumie miałam, bo już się dzisiaj rano skończył. Miałam po raz drugi. Pierwszy raz miałam go chyba 2 lata temu. Niesamowity zdzierak. Czegoś tak mocnego, do tego stopnia zdzierającego, to przed pierwszym jego użytkiem naprawdę nigdy nie miałam. Tutaj mamy pojemność jedynie 225 ml, nie jest to dużo, natomiast ten peeling on mi wystarczył na półtorej miesiąca użytku 2 razy w tygodniu, także jest całkiem ok, one są niedrogie, o ile dobrze pamiętam, to nie kosztują chyba więcej jak 20 zł. W każdym bądź razie to jest o zapachu wanilii i indyjskich daktyli. I ja Wam powiem, że ja zapachu tego peelingu nie lubię, bo ja tam nie wyczuwam wanilię, a właśnie te daktyle. No ja nie jestem fanką daktyli, także zapach no niestety mnie odstrasza, ale jestem w stanie to przeżyć właśnie ze względu na ten produkt, na jego działanie, bo zdziera niesamowicie. Musicie uważać, bo można sobie naprawdę nim krzywdę zrobić. Ostatnim produktem do pielęgnacji ciała, jakże mogłoby być inaczej, jest to Victoria's Secret Amba Romance balsam do ciała. Słuchajcie, nie dość, że przepięknie pachnie, ja go zakupiłam w Holandii, kosztował 9 euro, więc nie jest to jakaś mega wielka suma, mega wielka cena. Słuchajcie, on oprócz tego, że przepięknie pachnie i ten zapach utrzymuje się na skórze naprawdę cały dzień, calusieńki dzień, bo ja smarując się nim rano, czuję go na wieczór w dalszym ciągu, więc pachnie genialnie, pachnie przepięknie. Nie przyprawia o ból głowy, przynajmniej mnie, ale jego dodatkowym plusem jest to, że bardzo ładnie nawilża skórę, bardzo ładnie nawilża ciało, czego na przykład w moim przypadku nie odczuwam, jeżeli chodzi o balsamy na przykład z Bath & Body Works, które tak samo przepięknie pachną, ale w moim przypadku właśnie tego nawilżenia, które ja lubię, które ja oczekuję, nie dają, a te właśnie takie są. Jeżeli macie okazję dorwać je w jakiejś przystępnej cenie, to mogę Wam jak najbardziej polecić. Ten akuratnie tutaj widzę, że zawiera aloes, zawiera witaminę E i C.
No powiem Wam szczerze, że nad składem się nie zagłębiałam, to tylko to, co na chwilę obecną Wam mogę powiedzieć, ale jak mówię, zapach jest po prostu boski i jak wiecie, bo widzieliście w ostatnim haulu zakupowym, dokupiłam sobie do tego mgiełkę, by ten zapach jeszcze bardziej wzmocnić, żeby się jeszcze bardziej i dłużej utrzymywał. Ok, przejdźmy do makijażu, przejdźmy do kolorówki. I tutaj mam Wam do pokazania produkt, który już żeście u mnie widzieli na 100%, bo na pewno już znalazł się także w ulubieńcach. No i dzisiaj znajduje się po raz kolejny. Jest to Bourjois 123 Perfect CC Cream z trzema pigmentami. Mam nadzieję, że będziecie w stanie zobaczyć. Prezentuje się on tak. Jest niesamowicie wodnistej konsystencji, więc taka propozycja z mojej strony, jak będziecie go otwierać, to nie właśnie dzióbkiem w dół, tylko dzióbkiem w górę, bo możecie się ciężko zdziwić, ja już tak raz miałam. Mój jest w odcieniu 31 Ivory, czyli chyba, o ile dobrze się orientuję, w tym najjaśniejszym. Ja go mam dzisiaj na twarzy i wydaje mi się, że jest to produkt, który ma kolor idealny dla mojej karnacji, bo nie wydaje mi się, żeby się gdzieś odcinał. Ma całkiem przyjemne, przyzwoite krycie, nie jest to jakaś mocna tapeta, wygląda bardzo naturalnie, no zresztą sami widzicie, wiadomo, że kamera trochę przekłamuje, ale mam nadzieję, że będzie coś tam widać. Pojemność 30 ml, słuchajcie, ja go mam, nie wiem jak ja go długo mam, 2,5 miesiąca, no i maksymalnie 3 i dobijam już powoli końca, bo słyszę, ile tu jeszcze zostało mniej więcej. Ale używałam go przez calusieńki styczeń. Już kilka razy zostałam zapytana, co takiego mam na twarzy, że to tak ładnie, naturalnie wygląda. No, jak mówię, używałam go przez calusieńki styczeń, zwłaszcza po tym, jak poprzednia jakby próbka podkładu, który używałam i który na szczęście się skończył, mnie zawiodła. Jeżeli mi się skończy, no myślę, że sięgnę na pewno po niego, bo wolę zamiast podkładów właśnie po takie CC kremy na co dzień sięgać, a podkłady może powiedzmy, kiedy moja skóra ma jakieś gorsze dni, czy po prostu jak mam na to ochotę, a tym no na co dzień jestem naprawdę zachwycona i mogę Wam go polecić. On jest także nawilżający, nie sądzę, żeby miał się sprawdzić do skór tłustych czy do cery tłustej, natomiast do mieszanej w kierunku suchej, czy nawet suchej wydaje mi się, że będzie idealny. Tusz do rzęs z Miss Sporty Studio Lash 3D Volumetric.
Czyli tusz, który jest, jeżeli chodzi o szczoteczkę, a także właśnie o opakowanie, bardzo zbliżony do tuszu z Lovely, tego Curling Pump Up, o ile nie pomyliłam nazwy. Nie dość, że wygląda tak samo właśnie z zewnątrz, no może nie dosłownie tak samo, ale bardzo podobnie. To też jest właśnie podobna szczoteczka w taką łódkę. Mam nadzieję, że kamera to złapie. Ale jest różnica, którą ja zauważyłam. <laughs> Po pierwsze cena, bo ten jest jednak ciutkę droższy, podejrzewam, że 2-3 zł droższy, ale to akurat nie jest jakaś wielka suma. Natomiast ja tego tuszu używam codziennie od półtorej miesiąca, mniej więcej takie plus minus. Jak mówię, używam go codziennie i nie widzę, żeby on zasychał. A właśnie w tuszu z Lovely, którego także ubóstwiałam swojego czasu i używałam namiętnie i zwoziłam tonami z Polski, właśnie miałam ten problem, że po miesiącu codziennego stosowania on niestety zasychał. Tak więc także dzisiaj mam go na rzęsach. No niestety moje rzęsy przeżywają jakiś teraz kryzys i wszędzie mam jakieś przerwy, wypadają i tak dalej, ale ten jest to w stanie w miarę zatuszować. Uwielbiam ten tusz i cieszę się, że po niego sięgnęłam, tym bardziej, że właśnie tutaj u siebie zaraz za rogiem w Holandii marka Miss Sporty jest dostępna, więc nie mam problemu z dostępem do niego, mogę pojechać i sobie zakupić. Kolejny produkt, kolejna rzecz, którą namiętnie używałam w tym miesiącu, jest to paletka Makeup Revolution Iconic Trójka, którą dostałam od Ani z kanału Fokusowana. I słuchajcie, ja nie używałam wszystkich cieni, ja Wam przybliżę do kamery i mam nadzieję, że będzie widać, który cień używałam namiętnie. A mianowicie właśnie ten różowy tutaj, ja nie wiem, jak on się nazywa, bo nigdzie nie ma oznakowanych nazw. W każdym bądź razie właśnie ten różowy i tutaj jeszcze taki ciemniejszy używałam namiętnie niemalże przez calusieńki miesiąc, zresztą no widać po zużyciu. Ja powiem Wam tak, ja bardzo lubię naturalne makijaże, lubię takie dzienne makijaże. Nie mam umiejętności takich jak na przykład Ewelina z kanału E jak Ewa, czy inne dziewczyny, które potrafią wyczarować piękne makijaże na swoich oczach. Ja do tego jeszcze nie doszłam, natomiast lubię malować się w miarę neutralnie, w miarę naturalnie. No i po prostu robiłam w tym miesiącu tak, że faktycznie na całą powiekę, żeby rozświetlić to oko, nakładałam właśnie ten różowy odcień. Na dolną linię rzęs nakładałam ten ciemniejszy. Rozblendowałam to do tego tusz i oko wyglądało ładnie, rozświetlone było.
Kilka filmików temu pisaliście mi nawet, że bardzo ładnie wyglądam właśnie w komentarzach i wtedy też miałam ten cień na powiekach, czy te cienie na powiekach i no jak mówię, no upatrzyłam sobie w tym miesiącu tą paletkę, na pewno będę dalej po nią sięgać. Dzisiaj wyjątkowo mam coś innego na oczach, bo od wczoraj znowu wróciłam do cieni w kremie. No i ostatni produkt, który chciałabym Wam pokazać, który z jednej strony jest ulubieńcem, ponieważ używałam go przez calusieńki miesiąc, także dzisiaj mam na policzkach, a z drugiej strony uważam, że jest to produkt niewarty zakupu. To Alverde, a dokładnie Shimmer Rouge w odcieniu 10 Secret Rose. Po zmianie asortymentu szafy Alverde pojawił się taki róż. On miał w sobie trzy odcienie, jeszcze w miarę widać. Miał w sobie trzy odcienie. Czy nowy zawiera trzy odcienie? I zakupiłam go z ciekawości. Nie pamiętam, ile on kosztował. Coś między 3 a 5 euro na pewno. Zawiera 9 gram i jest ważny przez 12 miesięcy od otwarcia. Jako że ja go otworzyłam chyba w grudniu, z początkiem grudnia, jakoś tak, może z końcem listopada, wtedy jak go zakupiłam, otworzyłam go pierwszy raz, użyłam, nie wiem, może ze 3 razy i odłożyłam z powrotem do toaletki. I z początkiem stycznia stwierdziłam, że no słuchaj, 12 miesięcy, 9 gram, no używaj go może trochę częściej, no bo 9 gram zużyć to nie jest takie hop siup, nie będzie to takie łatwe. No a ja nie lubię wyrzucać kosmetyków, no a przeterminowanych to jest, Alverde jest marką naturalną, kosmetyki naturalne produkuje, więc one szybko się zepsują, jak się przeterminują. No i tak używałam go przez calusieńki styczeń, jak mówię, dzisiaj też go mam na policzkach, używałam przez calusieńki styczeń i popatrzcie na to. Mam nadzieję, że możecie zobaczyć, jakie dziury tu już są, ja go już niemalże zużyłam, co mi się jeszcze nigdy w życiu nie zdarzyło, żebym ja róż w ciągu miesiąca z hakiem zużyła. No niemalże zużyła. Dlaczego mówię, że jest on nie wart zakupu? Właśnie dlatego, że jest niewydajny. To po pierwsze, a po drugie, słuchajcie, on się tak pyli, tak kruszy, że to się w głowie nie mieści. Fakt faktem, daje ładny efekt na tych policzkach, bo jest delikatny, nie jest zbyt mocny. Natomiast słuchajcie, w momencie nakładania to wszystko się pyli, tego różu macie wszędzie pełno, na meblach, na podłodze, no wszędzie. Na pędzel mało co tam się chciało nabrać. No więc no, ja go zaliczam do ulubieńców, bo go używałam przez calusieńki miesiąc, naprawdę.
I wyłącznie tylko jego. I jak mówię, już kilka razy pisałyście mi w komentarzach, że ładnie wyglądam, co mam za róż na twarzy, to był właśnie on. Natomiast moim zdaniem jest on naprawdę nie wart zakupu, bo niesamowicie się kruszy, niesamowicie się pyli, no i jest mega niewydajny poprzez to. Okej, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy Wam się spodobali. To były naprawdę produkty, po które non-stop sięgałam w tym miesiącu, po niektóre niemalże w sumie codziennie. Jeżeli coś z tego znacie i także jest z Waszymi ulubieńcami, to dajcie proszę Was bardzo na dole w komentarzach znać. Jeżeli macie innych ulubieńców, proszę Was także, wspomnijcie o nich na dole w komentarzach, ja chętnie poczytam i być może zrobię sobie już powoli taką małą listę, co mogłabym w Polsce sobie następnym razem zakupić. Za 2 dni pojawi się tradycyjnie z końcem miesiąca kolejny projekt Denko, więc zobaczymy się w nim, a póki co żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!